Czy zostaniesz naszą walentynką?
O, no pewnie, że tak. Cześć Maksiu, cześć Misiu, ale piękne. Dziękuję. Mua. Dziękuję. Ale piękne. O, dziękuję. Nasze pierwsze walentynki z synkiem.
No stwierdziliśmy wspólnie z Maksiem, że kupimy ci coś, co będziesz mogła zabrać ze sobą do Polski, tak żeby wytrzymało ci dłużej.
Fajnie. Dziękuję bardzo.
Znaczy sami zrywaliśmy na polu dubajskim.
Aha.
Tak? No chyba nie potrafi kłamać.
W ogóle wczoraj sobie tak zdałam sprawę, że my każde walentynki spędzamy na wyjeździe. W zeszłym roku byliśmy w Miami. Wcześniej byliśmy chyba w Wenecji. Ale cały czas jesteśmy dziś na wyjazdach. Musimy kontynuować to.
Możesz się przywitać ze swoimi widzami.
Dziękuję. A, to jest mój film.
Tak.
A, dzień dobry widzowie. Dzisiaj są walentynki. Wy ten film widzicie dopiero w marcu. Robimy teraz duży zapas na naszych kanałach ze względu na to, że szykuje nam się kilka wyjazdów, szykuje nam się przeprowadzka i na to potrzebujemy ogrom czasu. I jeszcze stwierdziłam ostatnio, że jak Maksiu się rozchorował, to nie miałam jak nagrywać, a chciałabym nagrywać, więc po prostu chcę mieć większy zapas na kanale, żeby nie było takiej sytuacji, że wiecie, jak nie mogę nagrywać, bo coś się dzieje, to żebym miała zapas i żeby te filmy wlatywały. I żebym, wiecie, straciła zapas, ale mogę go sobie nadrobić, no, żeby nie było takiej sytuacji, że nie ma filmów. Więc dlatego wy w marcu widzicie walentynki i możecie obchodzić z nami jeszcze raz.
Dzień Kobiet prawie. Więc wyobraźcie sobie, że to Dzień Kobiet.
Prawie tak. <laughs> No, jak wiecie, jeżeli oglądaliście ostatni film, jesteśmy w Dubaju na wakacjach. Są to pierwsze wakacje Maksia. Jesteśmy już tu kilka dni i naprawdę jest fajnie. Max sobie super radzi z temperaturą, z atrakcjami i tak dalej. Dużo śpi, dużo odpoczywa i dzisiaj spędzicie ten dzień walentynkowy z nami. Paweł już się ogarnął, zostaje z Maksiem, ja idę się teraz wykąpać, ogarnąć i wtedy zaczynamy nasz dzień. Właśnie zaczynamy się pakować, bo przenosimy się dzisiaj do nowego hotelu. Ten hotel zobaczycie u Pawła na kanale, w sumie już zobaczyliście u Pawła na kanale.
Tak, był u mnie odcinek 2 godziny temu.
Tak, bo ten film był nagrywany do Pawła, bo u Pawła trwa daily teraz, a u mnie zobaczycie pokrótce, gdzie będziemy. No i musimy teraz wszystko spakować i się przenieść. I tak będziemy jeszcze robić dwa razy? Dwa razy.
Teraz do jednego hotelu, ale tam tylko na dobę. Potem 4 dni, potem 4 dni w kolejnym.
Do kolejnego i potem do kolejnego. Czy jeszcze dwa razy.
Dwa razy jeszcze, no.
No, pakujemy walizę i lecimy. Dobra, walizki mamy spakowane. Paweł poszedł na dół odebrać auto, bo dzisiaj też mamy auto, więc będziemy mogli sobie troszkę pojeździć po Dubaju i pozwiedzać, wiecie, takie bardziej odległe rzeczy, bo tak naprawdę teraz byliśmy w hotelu, który był bardzo blisko Dubai Mallu i Burj Khalifa, czyli takiego, wiecie, można powiedzieć, że centrum. I stwierdziliśmy, że auta nie potrzebujemy, że będziemy sobie po prostu chodzić. I rzeczywiście tak było przez ostatnie 3 dni. Dużo sobie spacerowaliśmy i tak naprawdę to auto rzeczywiście nie było potrzebne, ale teraz fajnie, że już będzie, bo będziemy mogli sobie właśnie gdzieś dalej jeździć. Jak Paweł przyjdzie, to spróbujemy się spakować do auta, zobaczymy, czy się uda. I wtedy pojedziemy sobie zjeść jakieś śniadanko, bo jeszcze dzisiaj nic nie jedliśmy. No i potem zobaczymy, co dalej porobimy. Przecież Paweł, jak auto?
Podoba mi się. Nie jest to, które mieliśmy mieć. Ten sam model, nie w tym kolorze, nie w tym wnętrzu, Ale jest fajny, bardzo fajny.
Nie ma opcji, że my się zmieścimy do tego auta. My się w windę ledwo co mieścimy.
No będzie ciężko.
O kurde. Spoko, kurde, ale będziemy się wyróżniać, ja pierdzielę.
No będziemy. Miał być ciemnozielony.
Tak, bo my chcieliśmy taki ciemnozielony, taki jak moje auto.
Tak jak, no... Dokładnie.
Ale no nie udało się.
Nie udało się.
<laughs> Nie no, fajne auto, fajne, fajne, tylko że oczojebne. Mały podróżnik zapakowany i ruszamy na śniadanko. Ogólnie znalazłam kilka restauracji śniadaniowych, ale nie mamy totalnie pojęcia, od której strony przyjechaliśmy, więc idziemy po prostu do środka i znajdziemy coś, co będzie.
A ty mówiłaś w ogóle, gdzie my jedziemy?
Jakakolwiek... Nie, bo powiedziałam tylko, że na śniadanie.
Tak.
Przyjechaliśmy do Dubai Mallu, bo stwierdziliśmy, że tutaj jest najwięcej restauracji w jednym miejscu i na pewno coś znajdziemy fajnego na śniadanko. Przyszliśmy do restauracji Amaya, bo pasowało nam tam menu. Zobaczymy, czy będzie dobre, bo nawet nie sprawdzaliśmy opinii ani nic. Nie mam pojęcia, <laughs> jakie tu jest jedzenie.
Wiem, że widoczek jest całkiem ładny.
Tak, widoczek jest prześliczny.
Tak to to wygląda.
Wyciągnęłam Maxa z wózka, bo był już tak przemęczony, że potrzebował pomocy, żeby zasnąć, więc musiał się przytulić. Jak tylko przyjdzie jedzenie, to go odłożę do wózka i będzie sobie chłopak spał.
A my będziemy jedli w końcu. To jest po 12.
No, jestem tak głodna. Strasznie późno się wygrzebujemy z tych hoteli ostatnio.
Z nim wygrzebać się to jest problem, ale dzisiaj też się pakowaliśmy, nie?
Tak, to prawda.
Giga podobają mi się te szklanki. Kupimy takie do domu?
No, mega fajne są, nie?
Bardzo ładne są. Jak iced tea?
O, kwaśno. Widzowie, ja tutaj piłam ostatnio najlepszą brzoskwiniową iced tea. Była tak przepyszna, musimy na nią jeszcze raz pójść. Ta jest spoko, ale jest mega kwaśna.
Fajna. Taka jest właśnie najlepsza. Mamy tutaj niezły miks. Ja mam penne arrabbiata, Ola zamówiła pancake'a i zamówiliśmy to na pół. To są jajka po benedyktyńsku.
Wszystko wygląda fajnie. Ale pyszne.
No, mogłem to wziąć całe.
Wiedziałam, że to zrobisz.
<laughs>
Paweł kocha jeżynki. Stwierdziłam, że zjem coś wytrawnego i potem deser. No i ten pancake jest przeogromny.
Czekaj, czekaj, czekaj. Będziesz to jadła?
Nie, weź wszystkie te jeżyny. Ale to jest dobra.
Taki amerykański czy taki inny?
No.
Taki Ale gryzka.
Amerykańskie, ale na słodko.
Romantycznie walentynki.
<laughs>
No taki Ameryka.
Mega dobre śniadanko. Szczerze? Nie spodziewałam się po tej miejscówce. W sensie jakby nie spodziewałam się czego się spodziewać, o tak. Ale stop.
No już jest taka godzina, że ja stwierdziłem, że chcę zjeść coś konkretniejszego. Dlatego wziąłem penne arrabbiata. Bardzo dobrze ugotowany makaron. To jest coś, na co ja zawsze zwracam uwagę. Jest takie kremowe. Takie smakowałoby ci. Nie jest aż tak ostre.
No.
Spoko miejscowa.
Spoko miejscowa.
Będziesz jadła?
Stwierdziliśmy, że jak już jesteśmy w Dubaj Mallu, to skoczymy sobie na małe zakupy dla Maksia, bo szykuje nam się kilka takich letnich wyjazdów w tym roku, a w Polsce dalej nie ma letnich ciuchów dla dzieci, a te wyjazdy będą przed wakacjami w Polsce, więc musimy mu pokupować jakieś rzeczy po prostu. A tutaj na pewno będą jakieś takie, wiecie, luźne rzeczy. Ja nie wiem, jak się mówi, letnie rzeczy, czy zimne rzeczy, czy ciepłe rzeczy.
Letnie ciuchy, no. Letnie.
Letnie rzeczy, no. Ja zawsze mówię, no musimy kupić ciepłe rzeczy. W sensie chodzi mi, że na ciepło, a no, wiecie o co chodzi.
Nie, no letnie.
No tak, musimy kupić letnie rzeczy.
Na pewno chcę mu kupić kapelusz jakiś. Ale szczerze, to są dwa jedyne kapelusze tutaj.
Tak. No, a nie, to są takie ten, ja wolę, żeby był taki z materiału, taki mamy tutaj.
No, taki fajniejszy, nie?
No, taki przewiewny bardziej.
A ogólnie nie ma tu jakiegoś ultra dużego wyboru. Znaczy, inaczej.
No, myślałam, że będzie większy.
Zacznijmy od tego. Co zakładasz 3-miesięcznemu dziecku, jak nie bodziaka?
No, na przykład coś takiego, myślałam, że będzie pełno takich. O, jak on ma teraz. A nie ma, no są takie tylko. No nie. A tu już dalej są dla starszych dzieciaczków. Kurczę. Ej, lipa.
Niezadowolony do końca z sytuacji.
Ojeju.
Mamę usłyszał, jest bardzo zadowolony.
Maksiu dzisiaj jest zmęczony. Hej.
Cześć. Proszę, otworzymy panu świat. On jest w szoku, bo dotychczas, od kiedy widzi tak już, że widzi coś tam, budził się cały czas, wiecie, w jednym miejscu prawie, nie? Zawsze ten sam sufit, to samo wszystko. A teraz co on się budzi, to jest w innym miejscu.
No, pełno światła i tak dalej.
I widać po nim, że jak się budzi, to jest taki...
Wow, gdzie jestem?
Gdzie ja jestem?
No.
I tylko patrzy, okej, jest mama, jest tata, ich znam, jest okej.
Tak, i zawsze najpierw jest mama, a potem tata.
Przynajmniej tak nam się wydaje. Tak, pierw szuka mamy.
No. Dobra, szukamy czegoś i zobaczymy, czy coś znajdziemy. Przyjechaliśmy teraz na drugie piętro i tutaj są takie premium marki dla dzieci. Za nami jest jakieś Gucci i tak dalej, ale tam nie idziemy, bo ja totalnie uważam, że bez sensu jest kupować takie drogie rzeczy dla dzieci.
Tam mamy Fendi, Dolce Gabbana. No tak, jak najbardziej, przecież on...
Dziecko tak szybko rośnie, więc to jest totalnie bez sensu.
Mhm.
Jeszcze inaczej, jak ktoś już na przykład ma, nie wiem, stopę, która nie rośnie i chce sobie kupić jakieś droższe buty, to spoko, ale dla dziecka? Przecież on 2 miesiące już nie będzie w to wchodził. Bez sensu totalnie.
Jeszcze obrzyga to, ubrudzi, nie będzie widział tego, że to nosi.
Tak, no. Dokładnie tak. Więc idziemy poszukać po prostu jakiegoś takiego, wiecie, zwykłego sklepu.
Znaczy tak, bo tu nie ma, znaczy jest, są sklepy premium, za nami się przyciągają, ale tu na przykład mamy jakieś Zippy. To Zippy jest raczej zwykłym sklepem, a też jest na tej alei. Więc ja proponuję tu wejść.
Możemy wejść i zobaczyć, co tutaj będzie. Na pewno chciałabym wejść do Nexta, bo ja ogólnie zamawiam bardzo dużo rzeczy z Nexta, ale online i to mi przychodzi w kilka dni z chyba Niemczech albo z Anglii. A tutaj widziałam, że Next jest na miejscu, więc wejdziemy tam i zobaczymy, co jest dostępne stacjonarnie.
Spoko.
Spoko, takie giga krótkie.
No.
To jest fajne, wiesz, jak będzie tak ultra ciepło, będziemy w jednym miejscu, w którym nie będzie słońca, ale będzie duża temperatura i duża wilgotność. Tam to będzie dobre, żeby tylko tomu nałożyć.
No albo po prostu bodziaka takiego przewiewnego, krótkiego.
No, no spoko jest. I to kosztuje też 30 aedów, czyli jakieś 35 zł.
30. Spoko, fajne rzeczy. Dobra, widzowie, zajaraliśmy się, ale okazuje się, że to są rzeczy zdecydowanie za małe dla Maksia, więc nie bierzemy nic, bo Maksiu już jest duży.
No.
Jest Next dla dzieci. I oni mają super rzeczy, naprawdę.
No ja wiem, no Maksiu nosi teraz cały czas, ja widzę, jak zamawiasz.
Tak, mnóstwo. Wszystkie piżamki są z Nexta i tak dalej.
I są serio cool te ciuchy faktycznie.
Tak, i fajne jakościowo. O, na przykład to mamy.
No, identyczne.
Mamy to, no. Ej, to też jest fajne.
To jest bardzo fajne.
Śliczne.
Można mu kupić, bo to możesz na dwupaku masz.
Tak, no.
A, ale drogie już.
No, one nie są tanie rzeczy, to kosztuje na przykład 150, nie?
Aha. No czyli drogie w sumie.
My zaczęliśmy zamawiać w Nexcie, bo tutaj są takie piżamki, które są na napy i są jakby na dwie nogi, że nie jest tak jak tutaj, że jest zamek na jedną nogę, tylko jest to po prostu równomiernie. I nie mają też stópek, co nam się sprawdza u Maxia, no bo fizjoterapeutka właśnie powiedziała, że mamy takie piżamki nosić i no tutaj znaleźliśmy takie, nie wiem czy w Polsce gdzieś można takie znaleźć, ciężko jest to dostępne, więc dlatego zaczęliśmy zamawiać właśnie w Nexcie i po prostu trochę rzeczy mi się spodobało, dlatego je sobie pozamawiałam.
Bierzemy taki komplecik?
No może wziąć, ej, to jest za duże.
No 62.
Nie, to jest... A, bez kitu, on jest taki wielki.
On jest taki wielki, ale już...
Ej, no to jest dorosły chłopak, no.
To już jest dorosły chłopak, on niedługo z domu nam ucieka.
Bez kitu.
No.
Będę płakać niedługo. Dobra.
A i do tego są takie spodenki.
Ej, fajny outfitik.
Fajny outficik.
No i to można sobie łączyć.
No.
Dobra.
Bierzemy?
Możemy wziąć, no.
Maksiu wziął coś dla ciebie na walentynki.
O.
Fajne, nie? I też jest, zobacz.
A jest takie, no.
Jest! I ten szybki dostęp jest super ukryty.
Tak.
I szybko go pak, przebierasz i ten.
A wiesz, że ja też mam specjalne dla ciebie bodziaki jedne?
Tak?
Tak.
Spoko.
No.
I jest też lekki i przewiewne.
Spoko.
Fajne.
Weszliśmy do jakiegoś sklepu Carter's i to nam się spodobało jak na razie. Fajne. Takie mięciutkie, fajniutkie.
No spoko jest.
Więc weźmiemy sobie to. Kupiliśmy.
I swoją drogą jesteśmy obok tego Gucci dziecięcego. Wejdziemy zobaczyć tylko sobie?
Możemy wejść.
Jestem ciekaw, jak wyglądają dziecięce ciuszki Gucci.
No ładnie to wszystko wygląda.
No dla dziewczynek cool. A dla chłopaków.
No dla chłopców zobacz jaki garnitur, kurde. Słodkie.
Garniak wygląda.
No. I mega fajne rzeczy.
No.
No ale kurde, weź płać tyle pieniędzy. Patrz to, jaki outfit.
Aha.
Spodenki. Jak wrażenia z Gucci?
Fajne, ładne. Uważam, że ładniejsze ciuchy są Gucci dla dzieci niż dla dorosłych, bo dla dorosłych są mocno średnie.
A to prawda, no.
Co, do auta, karmionko i potem zresztą zobaczymy się później po prostu.
Do auta, karmienie.
Jesteśmy już po zameldowaniu, po nagraniu Pawła filmu i teraz będziemy się szykować na naszą romantyczną kolację walentynkową. Nie chcę się chyba na nią, co? Musimy przygotować outfity, musimy się przebrać my rodzice i Maksiu też w coś fajnego.
Aha.
Ja mu w ogóle kupiłam outfit, ale on jest z długim rękawem i z długimi spodniami, więc nie założę tego, no.
O, to zostaw go tak, jest cool.
Więc myślisz, że tak?
No pewnie.
No dobra, to tylko my się przebierzmy wtedy.
No.
No dobra, to idę go odłożyć i się przebieram.
Kurde, żonka. Ja mam jedną koszulę i to nie mam do niej koszulki, jest cała pognieciona.
Co mam założyć?
Białą.
Kupiłem na walentynki, ale nie wiem, czy się w niej czuję komfortowo.
No to czarną.
No dobra.
To może ja założę czarny t-shirt pod tą koszulę, nie będzie pasować, nie? Nie mam innego.
A nie masz jakichś spodenek innych?
Nie mam, mam tylko dresowe.
Ja Paweł, dlaczego ty nie wziąłeś nic?
No bo nie pomyślałem.
Tak to jest, pojechać z chłopem na romantyczny wypad na walentynki. Tak nam się spodobał nasz hotel, poszliśmy sobie na spacer, że się zagapiliśmy i okazało się, że jesteśmy spóźnieni na naszą kolację walentynkową. Jest 18:38 i 8 minut temu mieliśmy być w restauracji.
A nawigacja pokazuje nam 53 minuty. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że miałem zarezerwowany super stolik. Już mogę zdradzić, bo wątpię, że to dostaniemy. Był ozdobiony walentynkowo. Zapłaciłem za to 160 zł, żeby go ozdobili. Miały być płatki róż i tak <laughs> dalej. Byliśmy w pierwszej linii na widok na fontannę. Ja to jeszcze w styczniu rezerwowałem. I wszystkie stoliki były dostępne. No się zagapiliśmy.
No, więc będziemy siedzieć pewnie w środku, będziemy mieć widok na fontanny zza pleców ludzi.
My zagapiliśmy się oboje.
No, więc jedziemy, zobaczymy, no trzeba coś zjeść, najwyżej idziemy maka.
Ale wtedy pójdę obok kupić nóż i wytnę ci hamburgery w serduszka.
No.
Dobra?
Zawsze o tym marzyłam.
Tak myślałem. Będę romantyczny jak się da w miejscu, w którym będziemy. Jest taka piosenka. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Tak samo ja. Nieważne gdzie jestem, ważne, że z tobą. To, że my nie będziemy w tej restauracji, jest nieistotne. Ważne, że razem.
No, więc jedziemy i zobaczymy, co się uda ogarnąć.
To nam świat przyniesie, tak. Jest 19:30 i my dopiero dojechaliśmy do galerii, więc raczej już nie ma co liczyć na naszą rezerwację. Swoją drogą, największy plus G-klasy. Wózek w całości.
Największy minus G-klasy? Trzaskające drzwi, które budzą dzieci.
<laughs> Nie no, aż tak nie trzaska.
Nie, no nie, wcale.
<laughs>
Jak czołg.
O, nie obudził się.
Dobra, Paweł, tylko teraz pytanie.
Tam jest wejście. To jest pierwsza rzecz.
Czy my idziemy do tej restauracji próbować, czy wywalone już głupio iść po godzinie?
Kurde, no ja bym tam poszedł mimo wszystko.
No dobra, to próbujemy. Tu ładnie.
Chinatown, tak o, w galerii.
W galerii, zajebiście.
Tam chyba będzie lodowisko gdzieś zaraz.
A to tego też nie widziałam.
Takie tam lodowisko w galerii, nie?
Fajnie. Gdyby Maksiu był większy, to byśmy poszli.
Generalnie sporo rzeczy przez jego rozmiar nam odpada, przez jego wiek. Do wielu miejsc nie możemy pójść po prostu, nie?
No ale no taka Kolej rzeczy, no.
No oczywiście, ja nie narzekam na to, tylko informuję, jakby mi to tam nie przeszkadza.
Ale z kolei jak przyjdziemy z nim za kilka miesięcy bądź za kilka lat, to będziemy mogli korzystać z wielu atrakcji.
Tak, z wielu, których głupio iść samemu jako dorosły.
No właśnie.
Więc są plusy i minusy. Byłem w pierwszej restauracji zapytać i ogólnie nie jest tak źle. Pani powiedziała, że do 30 minut zadzwonią do mnie, że raczej powinni się zwolnić i mają mój numer wbity na dworze.
Okej, to czekamy?
Więc chodźmy mimo wszystko do góry zobaczyć.
Okej, ja nie widzę w ogóle tej restauracji u góry.
No ona jest gdzieś tutaj.
Dobra, to może ty idź, bo tutaj nie ma żadnej windy.
I się dowiem w ogóle.
I się dowiedz co i jak, a ja najwyżej do ciebie dojdę z windą.
Ale ja bym popytał w restauracjach tam.
Dobra, tylko nie wiemy, jakie jest menu w restauracjach.
No tu też nie wiemy.
Nie no wiemy, bo tu byliśmy.
No śniadanie jedliśmy tu tylko.
No dobra.
Ta babka to mnie chyba w ciula zrobiła.
Czemu?
Powiedziała, że do pół godziny będziemy czekać, około pół godziny.
No.
Byliśmy 13 w kolejce, teraz jesteśmy 10. Więc może być tak, że będziemy czekać do 22.
No dobra, no to chodźmy po prostu gdziekolwiek, albo nawet do tego Leto, ale tutaj w środku i pójdziemy sobie na fontannę na zewnątrz.
Co, Leto czy gdzie indziej?
Wybierz ty, ja już mam dosyć.
Powiem wam, że <laughs> szukanie restauracji tutaj, jakich jest 1000, jest tak ciężkie.
No powinien być wybór 5, nie?
5 restauracji powinno być, albo restauracja w całe menu w jednej restauracji, wszystko do wyboru i tyle. Restauracja 5-0, 10 tysięcy opinii i git. Bo tak wiecie, opinie, a tu spojrzysz, tu jest makaron, ale jest 4,6. Tu jest makaron, tu jest 4,9, więc może iść do tego warto tego 4,9. Ale nagle okazuje się, że w tym 4,9 jest za drogo, w sensie mówię o cenach, nie? Że 4,9 gwiazd. Więc szukasz znowu i już zapominasz, jaka była tamta restauracja, bo to jest znacznik wśród 1000 znaczników. I się gubisz.
No, dokładnie Paweł to wytłumaczył.
<laughs> Albo my po prostu jesteśmy tacy wybredni i wymyślamy. Idę tylko spojrzeć, co tu jest. Co jest ciekawego, to idziemy do Leto do środka, bo nie będziemy czekać godzinę jeszcze.
No, udało się dostać do restauracji, już zamówiliśmy jedzonko, Maksiu właśnie zasnął. Był już jeden pokaz fontan, ale tak na szybko go widzieliśmy. Pewnie będzie w trakcie naszego jedzenia jeszcze z 2 razy.
Ale miał być walentynkowy, a był zwykły. Tyle naczekaliśmy się po nic.
Może jest na przykład o którychś godzinach tylko.
Nie wiem. No widzicie teraz ten pokaz na ekranie. No był ładny, nie? Ale zwyczajny taki.
Trzeba przeczytać. No lipa, no jest zwykły pokaz, no.
No nic, no
Czekaliśmy, żeby zobaczyć zwykłe fontanny.
ważne, że razem.
<laughs> No oczywiście, że tak. Wygląda wszystko przepięknie. I ogólnie myśleliśmy, że dadzą nam to jako przystawkę, a potem reszta dali nam wszystko razem. Musimy teraz wszystko razem szybko jeść, żeby nie wystygło.
Pomóc ci odłożyć Maksia?
Nie, ja na razie go przytrzymam. Niech on leży na mnie, bo dzisiaj jest jakiś zmęczony dziwnie.
No okej. Niesamowicie soczyste pomidory. Dawno nie jadłem tak aromatycznych pomidorków sherry. Pomidory to złoto.
No, to dzięki niemu pokochałam pomidory. Mnie zmusił do tego.
Bez kitu przed ciążą nie jadłaś, nie?
Trzeba było długo czekać, ale spoko.
Było warto. Gdybyśmy wiedzieli, że jest taki zwykły pokaz fontan, to byśmy po prostu w środku zjedli.
No, to prawda.
TikTok mnie okłamał.
Trzeba nie wierzyć TikTokowi. Wzięłam sobie truflowy makaron z kurczakiem w sosie Alfredo. Jestem ciekawa, jak smakuje. Ej, mega dobra.
Zawsze robisz tą samą minę i mówisz to samo.
Serio?
Tak.
Dobra, to poczekaj jeszcze raz. O! Jest super. Zajebisty makaron, serio.
Ja wziąłem kanapkę z beef brisket, czyli z piersią wołową. Totalnie nie wiem, co jest więcej w środku, ale widzę tutaj sałatę, pomidora, cebulę karmelizowaną, jakiś sos i ciemne pieczywko. Taki Subway Premium, tak bym to nazwał.
Ale Subway jest dobry.
Aha, bardzo prawidłowa kanapka, dobra jest.
No moje jest przepyszne. Zajadam. Ale ja pamiętam, jak my byliśmy ostatnio w Dubaju, to nam się bardziej podobał ten pokaz fontan na palmie niż ten tutaj. Był bardziej kolorowy, taki żywy, a tutaj jest taki, mam wrażenie, że każdy taki sam.
Najpopularniejszy jest to na pewno.
To na pewno. Ale w naszym hotelu dzisiejszym też jest ładny.
A to fakt.
Zamówiliśmy sobie jeszcze deserek na pół, bo już nie zmieścimy więcej.
Na pół?
Tak na pół.
Pół?
Zjem mniej.
No.
Obiecałam Pawłowi, że zjem mniej. Jest to tarta malinowa. Na pół.
A zapytałem Oli, Ola mówi, a zjemy na pół, ja chcę całe. Ola mówi, zjem, wezmę tylko gryzka. A później już było, zjem mniejszą połowę, a teraz zjem pół i pewnie zje więcej.
Jedz sobie.
Nie no jedz, nie, mi się nie smakuje.
Jedz sobie.
Nie smakuje mi.
Ugryzłeś tylko malinę.
Zjadłem całe ciasto, nie smakuje mi. Serio jest niedobre, ja nie chcę.
No i będziemy się kłócić, nikt z nas nie zje. Jedz.
Kochanie, ty jedz.
Ty jedz.
Ty, Ola.
Ja trzymam dziecko, nie mogę.
A ja mam dietę, nie mogę. Ja nie chcę tego, serio, ale... Mówię ci serio, poza kamerą. Serio, nie smakuje mi to. Naprawdę, nie smakuje mi to. Jedz.
No dobra. To na pół. Pokaż twoją minę.
Wróciliśmy już jakiś czas temu do hotelu, musieliśmy ogarnąć Maksia do spania, wykąpać go i tak dalej. Teraz już Max sobie śpi i śpi ogólnie z nami na łóżku, w sensie jakby leży przede mną na łóżku, bo dostaliśmy łóżeczko i się okazało, że to łóżeczko ma za nisko ten materacyk i nie jesteśmy w stanie go tam z Maksiem włożyć, w sensie ja nie jestem, Paweł daje radę, ale wiecie, jak ja bym miała wstać w nocy do Maksia, bo zacząłby płakać, to nie dałabym rady go wyciągnąć z tego łóżeczka, bo jestem troszkę za niska, mam za krótkie ręce, więc stwierdziliśmy, że po prostu bezpiecznie będzie, jak Maksiu będzie spał z nami. I tak jeszcze chciałam z wami pogadać o podróży z Maxem i ogólnie o wakacjach z Maxem, jak to u nas wygląda. Ogólnie Maksiu jest chyba stworzonym podróżnikiem. Naprawdę jest tak grzeczny, tak kochany, to jest po prostu hit. Ciepła pogoda mu nie przeszkadza, słońce mu nie przeszkadza, mimo tego, że wiecie, jakby nie jesteśmy w ogóle na słońcu, staramy się być cały czas w cieniu. Pozwala nam zwiedzać, pozwala nam chodzić do restauracji. No naprawdę jest przekochany. Dużo śpi, widać, że ewidentnie go męczy ta pogoda, w sensie ta temperatura i tak dalej, że potrzebuje więcej się regenerować, a tak to naprawdę jest super. Wiadomo, Maksiu jest jeszcze malutki, więc te Wakacje w przyszłości mogą wyglądać troszkę inaczej, no bo Maksiu będzie się też zmieniał na bieżąco, więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, ale jak na razie mogę stwierdzić, że wakacje z nim są spoko. Wiadomo, nie są to takie wakacje, jakie były kiedyś. Nie jesteśmy w stanie siedzieć cały dzień nad basenem i się opalać, nie jesteśmy w stanie siedzieć razem w basenie, no bo Maksiu jest jeszcze za mały, żeby, wiecie, siedzieć długo w basenie. I nie są to takie wakacje, gdzie, wiecie, odpoczniemy, ale i tak są fajne i uważam, że mimo wszystko z takimi byłoskami fajnie jest jeździć na wakacje, bo no są to fajne przeżycia dla rodziców. Może dla dziecka nie, no bo on tak naprawdę z tych wakacji nie będzie nic pamiętał, ale będą to fajne wspomnienia dla rodziców. Maksiu śpi, ja też już kładę się spać, bo jutro czeka nas kolejny dzień. Były to fajne walentynki, fajnie sobie spędziliśmy i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!